A jakie szczepionki kobiety wstrzykują mężczyznom, narcystyczne kobiety, żeby mężczyzna nie był w stanie się od niej uwolnić? Posłuchajcie. <clears throat> No cóż, oczywiście wiecie już, że to nie miłość, nie muszę tego powtarzać. <clears throat> Jest to system emocjonalnego zniewolenia zbudowany jak neurochemiczna pułapka z kodem dostępu tylko w jej rękach. I narcyzka potrafi uderzyć precyzyjnie w męskie potrzeby uznania, znaczenia, lojalności i seksualnego spełnienia. Ale nie po to, żeby stworzyć relację, tylko po to, żeby cię uzależnić. Psychicznie, neurochemicznie i egzystencjalnie. Trudniej ci będzie zrobić karierę zawodową, trudniej ci będzie się rozwinąć, awansować. W ogóle tego nie zrobisz, jeżeli ulegniesz zawłaszczeniu narcystycznemu. Dlatego uważaj, w jaką relację mężczyzno, zwłaszcza młody, skierowany głównie na prokreację i urodę i wdzięki kobiece, w jaką relację, młody chłopcze, wchodzisz. Z neurobiologicznego i neuropsychologicznego punktu widzenia imprinting męskiego ego działa w ten sposób, że kobieta daje ci sygnał: tylko ja cię widzę tak naprawdę. Na początku narcyzka idealizuje mężczyznę, jakby był geniuszem, bohaterem, wyjątkową duszą, tworzy iluzję, nikt inny nie rozumie cię tak jak ja. Efekt? Układ limbiczny, emocje i korowy, tożsamość u mężczyzny łączą ją z pojęciem mojej wyjątkowości, czyli twojej wyjątkowości, mężczyzno. Twój mózg tworzy zapis. Ta kobieta równa się moja wartość. Strata jej równa się utrata siebie. Badania pokazują, że zjawisko identity fusion, połączenie ja z my, o tym mówi Schwan Gomez, pokazuje, jak głęboko ludzie scalają swoje ja z osobą, która daje im uznanie. Sexual reward loop, czyli pętla uzależnienia seksualnego przez zmysły. Narcyzka często wykorzystuje seks jako narzędzie nie bliskości, lecz dominacji. Najpierw daje wszystko, uwagę, czułość, spełnienie, potem nagle to odcina. Lub używa seksualnego gaslightingu. Nie czujesz chemii? Bo coś jest z tobą nie tak. Może masz problem z bliskością.
To schemat zmiennego wzmocnienia, identyczny jak przy hazardzie lub narkotykach, a układ dopaminowy u Ciebie, mężczyzno, szaleje, zwłaszcza u młodego. Ekscytacja, odcięcie, tęsknota, nagroda, ekscytacja, odcięcie, tęsknota, nagroda, ekscytacja i tak dalej. Badania z neurobiologii seksu i dopaminy. Podam Wam źródła, będziecie mogli na ten temat troszkę sobie doczytać. To wszystko jest w wersji angielskiej. Jeżeli wejdziecie w bio i na YouTube'a, to tam będę to zamieszczać, tak jak wspominałam. Na czym polega gaslighting męskiej wartości? Po fazie idealizacji narcyzka zaczyna podważać mężczyznę, jego inteligencję, jego sprawczość, a nawet męskość. Ale robi to subtelnie. Czemu zawsze jesteś taki wrażliwy? Wiesz, mógłbyś być bardziej zdecydowany, jak kiedyś. To rozbrajanie samooceny, by utrzymać kontrolę. Efekt: mężczyzna zaczyna szukać winy w sobie i próbuje zasłużyć na jej czułość. Mówią o tym badania o narcystycznym gaslightingu i slow devaluation. Psychologii mikronadużyć. Co przynosi efekt idealnego porównania, jak działa? Czyli imprint porażki. Narcyzka często tworzy fikcyjny obraz lepszego mężczyzny lub siebie jako nieosiągalnej kobiety. Gdybyś był bardziej jak ktoś tam. Z takim jak ty nie mogę się rozwijać. To się nie rozwijaj, odejdź. To zaszczepienie poczucia bycia niewystarczającym tak naprawdę, a układ nagrody nie przestaje pragnąć jej uznania. A układ stresu, kortyzol, ciało migdałowate wytwarza lęk przed stratą jako zagrożenie egzystencjalne. Tracisz kontrolę. Efekt porównania w relacjach, rola kortyzolu w chronicznym napięciu emocjonalnym. Też na ten temat są badania. Załączę Wam to. Programowanie lojalności przez cierpienie. Narcyzka często staje się taką ofiarą, że typu wszyscy mnie zawodzili do tej pory, tylko ty możesz mi pomóc. Bez ciebie nie dam rady. Ta psychologiczna pułapka opiekuna aktywuje się u ciebie układ współczucia, przepraszam, anterior insula ACC i wycofujesz winę przy próbie odejścia. Płat czołowy zaczyna szukać logicznych powodów, by dać jej jeszcze jedną szansę.
I mówi o tym, mówią badania nad neurobiologią empatii i reakcji opiekuna. Jaki jest cel narcyzki? No przede wszystkim nie budowanie miłości. Chodzi o to, żeby ona chce ci wszczepić fałszywą tożsamość, w której ona równa się twoje spełnienie, ucieczka od niej równa się zdrada, a inna kobieta równa się dla ciebie rozczarowanie. Nie będziesz szczęśliwy z inną kobietą, będziesz z nią rozczarowany. Tylko ta narcyzka jest tą najlepszą, która daje ci to wszystko, czego pragniesz. Dlatego nie możesz odejść, bo twój mózg nie szuka już szczęścia, tylko powrotu do niej, bo to jest jedyne źródło dopaminy i potwierdzenia siebie, jakie znasz. Rozumiesz? Co się dzieje z tobą, mężczyzno? Twoja tożsamość zostaje zlana z jej narracją, z tym, co ona mówi. Ty się tam zlewasz w to, wtapiasz, dostosowujesz. Seks i pochwała stają się narkotykiem, ale brak ich jest bólem i głodem heroinowym. Jak głód heroinowy? Dokładnie tak to działa. Następuje w tobie blokada poznawcza. Nowa kobieta wydaje ci się nudna, zbyt normalna, nie taka, to nie zakochanie. Taka emocjonalna kolonizacja. Co cię uwolni? Odczytaj ten mechanizm, to nie ty zawiodłeś. To ty zostałeś przeprogramowany przez narcyzkę. Kontakt z rzeczywistością przez pisanie, terapię czy męską grupę na przykład, kontakty z mężczyznami. Zamiast intensywności na autentyczność. Zamień. Zamień intensywność na autentyczność. Szukaj kobiety autentycznej, nie intensywnej. Trenuj mózg, żeby się uspokajał. Odzyskuj wartość poprzez działanie, na przykład sport, tworzenie czegoś, pomaganie innym, po to, żeby aktywować dopaminę z innego źródła. Jesteś głodny dopaminy, potrzebujesz zrobić coś dla siebie, co da ci tą dopaminę, ale już nie od tej kobiety. Pełna detoksykacja. Żadnego kontaktu z tą kobietą. Zero. Nawet subtelnego. Są dzieci, trudno, musisz mieć, ale suchy. Bierzesz dzieci, wychodzisz, nie musisz z nią nawet rozmawiać, SMS-em coś ustalasz, ok? Bo każda dawka będzie reaktywować pętlę uzależnienia z tą kobietą. Dlatego panowie, dbajcie o siebie i pamiętajcie, że w młodym wieku bardzo często nie kierują wami prawdziwe uczucia, tylko przede wszystkim popęd seksualny. On przysłania wam rozum, więc piękna kobieta jest w stanie was ogłupić. Dlatego planujcie swoje życie mądrze.
Bo związek z niewłaściwą kobietą to także krzywda nie tylko dla Was, ale dla Waszych dzieci i tak naprawdę ogon na całe życie, który nie jest Wam do niczego potrzebny. Jak już w tym jesteście, to dbajcie o siebie. Natomiast jeżeli jeszcze nie jesteście, to zastanówcie się nad podjęciem decyzji we właściwy sposób. Ten kanał jest dla Was. Dekoduj Narcyza jest dla Was. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama.